Wchodząc na ring, pozdrawiamy poprzedników. Pierwsi ten klasztor szturmowali Amerykanie drugiego stycznia. Piąta Armia Amerykańska otrzymuje rozkaz przeprowadzić jak najmocniejsze uderzenie, as strong a thrust as possible, na Cassino i Frosinone, na krótko przed lądowaniem, aby stworzyć wyłom we froncie niemieckim, przez który nastąpi połączenie z operacją morską. Potem poszły te uderzenia amerykańskie tak krwawe, że ich nie zaznała jeszcze Piąta Armia. Pojechałem przede wszystkim do nich, aby zapoznać się z ich działaniami. Rozdział pierwszy. W amerykańskiej kwaterze prasowej. Sztab Piątej Armii to miasto. Brunatne, świetne, czworokątne namioty amerykańskie o podnoszonych skrzydłach stoją w pionowym lasku. Powietrze przesycone jest ozonem. Po dróżkach leśnych jeżdżą beczkowozy, skrapiające pylną drogę. Sześć tysięcy ludzi tu się mieści, dyskretnie rozsnutych po nieskończonych zagajach. Telefony obsługujące sztab Piątej Armii mogłyby obsłużyć dwudziestotysięczne miasto. Kable do nich użyte mogłyby połączyć Nowy Jork z Los Angeles i powrócić aż do Chicago, czyli wielokrotnie przemierzyć Polskę. Jest tu dwadzieścia pięć restauracji i kawiarń. Porządku pilnuje dwustu żandarmów. Ta przenośna mieścina zużywa dwadzieścia pięć tysięcy galonów wody dziennie. Ma wszystko, nawet bank, który robi dzienny obrót miliona dolarów. To wszystko przenosi się co kilka tygodni w nowe M P, miejsce postoju. I nikt nie wie, kiedy zginął ten konglomerat namiotów i gdzie się za chwilę wynurzy. W sztabie armii lege artis hotel dla gwiazd i generałów. Ale ja jadę do kwatery prasowej. Przyjęcie, minimum przymilności i maksimum uczynności. Ma pan łóżko? Tak. Środek lokomocji? Tak. Nad czym pan chce pracować? Wpierw zapoznać się ogólnie z bitwą Piątej Armii o Monte Cassino, a następnie pomówić z uczestnikami. Czy zechce pan o czternastej pojechać do szefa sekcji historycznej? Well, niech pan tymczasem roztasuje się w namiocie.
Szef sekcji historycznej, pułkownik, urzęduje o dziesięć mil. Bez słowa wręcza ogromne dossier. Zaglądam. Sprawozdania dywizji, pułków, batalionów. Przy każdym szkice sytuacyjne i zdjęcia lotnicze, prostopadłe i skośne. Naturalnie, niech pan to zabierze do siebie. Po obiedzie, za który płacę, ale podczas którego piję sok pomidorowy z tostami i zjadam wspaniałego indyka, idę do namiotu korespondentów. Długi stół jest dobrze oświetlony elektrycznym światłem, wzdłuż niego terkocze szereg maszynek. Jeśli dodać do tego bez ustanku gadające radio i to, że każdy z korespondentów coś gwiżdże albo śpiewa, to otrzymuje się coś w rodzaju jednostajnego szumu, który nie przeszkadza pracować. Na tablicy coraz pokazują się jakieś informacje. Na przykład Colonel Whittemore, the Morale Officer of Fifth Army, podaje. Może to będzie panów korespondentów interesować. Kiedy przyjeżdżał generał Sosnkowski, nikt w całej kwaterze Piątej Armii nie znał polskiego hymnu. Wówczas Wec Mary Kozierowską, Hudson, Pensylwania, połączono telefonicznie z polskim oficerem łącznikowym, który jej hymn odśpiewał. A Warrant Officer Wilmot Trumbull, piętnaście Franconia Street, Worcester, Massachusetts, niezwłocznie transkrybował. Czasem nagle wszystkie maszynki stają. Przez chwilę słucha się czegoś ważnego z głośnika. Czasem ci wszyscy ludzie zajęci swoją robotą wybuchają śmiechem. Przez radio powiedziano jakiś dowcip. Oryginalna synchronizacja radia z pracą nie przeszkadza, a równocześnie nastawiona jest na nie jakaś pomocnicza komórka mózgu.